Zostało mi teraz tylko cztery życia. Gdzie on jest? Wow!
You know that we're coming for you. Oh, this is what we bring down. So move those feet and get wild. Oh, this is what we're doing all night.
Siemanko ludziska, ja jestem Enzzi, a to jest kolejny już odcinek z Doliny Minecrafta. Okej, ludziska, pewnie zapytacie, co dzisiaj będziemy robić. Otóż dzisiaj jest ważny dzień, jest to jedna z najbardziej odważnych przygód, jedna z najbardziej ciekawych. Dość duże dla nas wyzwanie, jest to, mm, jest to zadanie, aczkolwiek takie, że dzisiaj musimy wybrać się do Endu, po to, żeby zgładzić smoka. Dokładnie tak, ludziska. E, nie jestem pewny, czy pokonanie smoka zakończy pierwszy sezon, czy też nie. Tak więc ludziska, piszcie w komentarzach, czy chcecie, żebym kontynuował pierwszy sezon po zabiciu smoka, czy chcecie, żebym rozpoczął drugi sezon od czasu, kiedy wejdzie wersja jeden kropka siedem. Tak jak widzicie, dzisiaj nagrywam na shaderach, żeby po prostu wypróbować, jakby to wszystko wyglądało, e, nagrywanie na shaderach w ogóle w Minecrafcie. Czy mój komp da radę teraz coś takiego rodzić i czy wam się takie coś spodoba, tak? E, jeżeli wam się właśnie podoba coś takiego, shadery, że na, na, na filmach właśnie używał shaderów, to zostawcie kciuka w górę, a jak nie, to po prostu piszcie w komentarzu, że nie za bardzo wam to odpowiada, żeby były shadery i tyle. Okej. Wydaje mi się, że jestem przygotowany do tego, <clears throat> by stoczyć walkę ze smokiem. Mam łuk. Cholera, ile ja czasu spędziłem, żeby te Infinity w końcu weszło, bo em, gdy mi nie wchodziło, traciłem level, musiałem pójść ten level nabijać i tak leciał mi czas. Em, odcinka z Doliny też długo nie było, ponieważ musiałem zdobyć perły, musiałem wszystko tutaj przygotować do tego, żeby ten odcinek mógł powstać, nie? Tak więc jesteśmy przygotowani, wszystko już mamy, mamy shadery, wszystko działa, jest elegancko, jesteśmy gotowi do tej walki, tak więc wchodzimy tam. Okej. Download terrain. Gdzie jesteśmy? Jesteśmy całkiem spoko, ale dziwny świat. Jest już smok, tutaj widzę. E, sekundkę, tylko sobie zrobimy głośność trochę wyżej, bo mam wyłączoną. Okej. Wow! Ale! Trochę za dużo. Dobra, muszę się tutaj gdzieś schować, bo cholera jasna, on tutaj lata. Trzeba najpierw powybijać wszystkie. O, mamy jedną. Teraz trzeba znaleźć drugą. Bo, Boże, Boże, kurczę. Zapomniałem wziąć dynię, żeby endermany na mnie nie leciały. Mnie nie atakowały. Trafię tam? O, trzeba, bo zaraz smok przyleci. Chociaż nie, on jest daleko, bo zniknął pasek jego życia.
Dobra, wiecie co? Podejdziemy tam po prostu. Chociaż tędy nie wiem, czy dojdę. Boję się, że spadnę, więc nie chciałem ryzykować dochodzenia tutaj, bo to też by zajęłoby mi to chwilę. Mam nadzieję, że uda nam się go zabić za pierwszym razem i nie trzeba będzie tutaj wszystkiego od nowa robić. Oj, już tutaj słyszę, endermany są blisko. Dobra, mam łuk. Teraz gdzie jest smok? Trze-, trzeba wszystkie te wieżyczki powybijać. Z tego powodu, że gdy smok podlatuje do nich, to odnawia mu się życie. No nie? O, trafię teraz, będzie. Kurczę. Dawaj. Szybko trzeba go ubić. Mm, teraz powinno być ok. I jeszcze wyżej. Leci, o... Czekajcie. O, <clears throat> dobra, nie trafił mnie. Nie ma sensu w niego strzelać, bo on się zrespi od razu, mu się życie, więc... Trzeba powybijać wszystkie wieże. O, leci. Dobra, że nas nie trafił, bo zabierze nam full H P. Wieżę, szybko wieżę, trzeba po-, się pozbyć wieży. Jedna. I tamtą teraz trzeba trafić. No dawaj, dawaj, muszę. Uda się w końcu, no. Jest, dobra. Yy, tutaj wieża jest zniszczona chyba. On już leci. Dobra, tu jeszcze jest wieża. Gdzie on jest? Okej, tam go nie ma. Leci, leci. Leci, dobra. Odsuwam się, odsuwam się, żeby nie trafił. Okej. Kask założyłem? Nie. Dobra. Wow! Fire aspect mam. Powinno uciec. Nie powinno mnie atakować. O, dobra. Wow! Ich tu za dużo. A ja mam miecz z Fire Aspect. Nie powinny mnie atakować, szczerze powiedziawszy. Tak mi się przynajmniej wydaje. O, jest kolejny. Dobrze, do, dobrze to zrobiłem, że jednak mam ten miecz z Fire Aspect. Endermany będą atakować, nie? Okej. Jeszcze tam są trzy wieże. Te trzy wieże zniszczymy i bierzemy się za smoka. Wow! Gdzieś tu jego cień był. Nie wiem, co wy na to ludziska, ale mi się te shadery podobają. Szczerze powiedziawszy, mógłbym nagrywać na shaderach, ale yy, nie wiem, czy każdy właśnie by chciał. Nie wiem, czy każdy lubi po prostu oglądać Minecrafta na shaderach, więc... Gdzie on jest? Dobra, okej. Jesteśmy na razie bezpieczni. O, traf to! Jeszcze tylko dwie wieże. Jest! Ostatnia wieża. Come to papa! No, powin... Ej. Leci, leci, leci. O. No, chodź. O. Kurczę, muszę poczekać, aż on tu przyleci, nie? Kurczę, szkoda, że nie mam żadnego enchantu w łuku, że mi nie wszedł. To jest trochę mały problem, bo trzeba będzie go dłużej bić, żeby padł, ale damy radę, nie? Wow!
Trzeba go trafić. O, dobra, ten już się odczepi. Ten już się odczepi i jeszcze jeden. O, tu smok! Wow! O nie, o nie, o nie, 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 nie. Oj. Wiecie, trzeba się tutaj na chwilę schować. Życie naładować. I wychodzimy stąd za chwilę. Nie damy się tak łatwo, nie jest źle, damy radę. Endermany są nad nami. Wow! Ale mnie przestraszył, kurczę, zostało mi strasznie mało życia. Chyba głębiej muszę się wkopać. Że mi tu nie podleciał przypadkiem. Wow! Dobra, to jest głupi pomysł. Trzeba stąd wychodzić, bo zaraz mnie zabije. Na razie miecz. Nie wiadomo, gdzie jest Enderman. Dobra, Enderman chyba mnie nie atakuje. Teraz czas się zająć smokiem. Gdzie on jest? O. No chodź tutaj. <clears throat> Trafię? Nie! Kurde. Chodź tutaj. No. Dawaj. No gdzie on poleciał? Leci, okej. Dwa razy nie, nie uda się. Dobra. Gdyby go tak mieczem jeszcze trafić, to by było całkiem spoko, mi się wydaje. Ogień jeszcze zabierał mu, by mu wtedy H P. Cholera jasna, no. Podejrzewam, że będzie trochę łatwiej, wiecie? No jeszcze te endermany. Najgorzej z tymi endermanami właśnie. Zostało mi teraz tylko cztery życie. Gdzie on jest? Wow! Go, ja nadal żyję, więc jest całkiem spoko. Okej. Dobra. Jest dobrze. I leci. Dobra, mam dwa serca, więc polatajmy tutaj trochę, niech mi się to szybko naładuje. Aby jakiś Enderman mnie tutaj nie zaatakował, bo zabierze mi od razu całe H P, więc... Czekajmy na smoka, ale to tutaj... Okej, spróbuję. <laughs> A nuż może trafię, nie? Okej. I mam cię! Nie! Uniknął tego. Magik, no. Wow, ale tak z bliska. Dobre, dobre. <laughs> Pomógł mi. Zabiłem Endermana przy okazji. Jest Ender Perła. Przez chwilę miałem pomysł, żeby dostać się na jedną z wież, ale wydaje mi się, że kiedy on wtedy tam wleci i mnie zrzuci, to będzie już koniec. Wow. Trafię go? Nie. Za szybki jest. Jeszcze pół H P przynajmniej mu zostało, więc... Nie! O, wyrzuciłem miecz!
<gasps> Nie, a, kurde, <laughs> nie. No. No goń się, no. Okej, dobra. Trafiliśmy chyba wszystkich już. Jeszcze tego cwela. Tutaj, <clears throat> a, masz. Gdzie jesteś? O, dostał, dobra. Okej, jesteśmy na razie bezpieczni chyba. Zjem coś. O, okej. Gdzie jest smok? Nad nami. Okej. Chyba coś za mną leci. Wiedziałem. Okej. Bezpieczny na razie jestem. Czy jeszcze jakiś za mną biegnie? Nie, okej. Teraz tylko smoka. No chodź tutaj. Come to papa. O, jest. Jest, ale dostaję serię teraz. Dobrze było. Dwa razy pod rząd dostał. No, chodź tutaj. Mm, już prawie pół życia mu zostało. Kurczę, musimy dać radę. Nie możemy zginąć. Przede wszystkim. Endermany tutaj nam trochę przeszkadzają, ale to nie powinien być problem, nie? Leci. Gdzieś tu jest. Okej, dostał. Wow, czekajcie. A, dobra, jest. Nie trafiłem. Dostał, okej. Bezpieczny jestem. Łuk. I lecimy dalej na smoka. Aj, prawie. Prawie, prawie, prawie. Wiecie co? Spróbuję go walnąć mieczem. Być może się uda. Mam nadzieję, że mnie nie zabije. Kiedy będę miał pół, znaczy full prawie H P, no to wydaje mi się, że nie powinien mi wziąć wszystkich serc. Ale będę patrzył w górę, żeby, żeby Enderman mnie nie skampił i... Coś dało? Eee. Dupa, że tak powiem. <laughs> Trzeba jednak łukiem. Trzeba próbować, może tak w końcu trafię, nie? Zawsze to jest jedno trafienie więcej. Dostał chyba, ale nie jestem pewny. Oj, ale ja w ogóle cela nie mam. <laughs> Ciężko, ciężko, naprawdę. Dobrze, że zniszczyłem wszystkie wieże, przynajmniej mi się życie nie regeneruje. O, ale dostał, to było piękne teraz. <laughs> Aj, prawie. Dobra, lecimy gdzieś tam za nim, trzeba jakoś, jakiś sposób mieć na niego. Masz. O, jeszcze jeden. Dobra, jest. One się skoncentrowały na nim, nie na mnie. Nie? <laughs> Wow, gdzie on jest? Lećcie za nim, walić go, no. Współpracują ze mną. Okej, i jeszcze raz. I prawie. Prawie, prawie. Już ma coraz mniej H P, już po, po, poniżej połowy jest. Okej. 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 Gdzie on jest? Poleciał gdzieś, nie? O, dobra, leci, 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 leci. Jest, ale dobre to było. Snajper. <laughs> Dobra, już coraz mniej życia ma. Jeszcze trochę i mam nadzieję, że się uda. Leci za mną? Chyba nie, nie? Chyba za smokiem cały czas podąża. Okej. Gdzieś jest blisko. O, leci, leci, leci. Jest! Ale trafił mi niestety, ale nie jest źle, trafiliśmy go, nie mamy straconej. Dobra. Leci. Jest, okej. Za mną lecą? Nie. Gdzie jest smok? Co się tutaj dzieje w ogóle? Czekajcie, muszę stąd odejść, bo nie ogarniam. Gdzie jest smok? O, dobra. Prawie, okej, dobra, bo przez chwilę mnie zaorało, nie wiedziałem, co się dzieje. Wszędzie endermany wokół mnie latały. Okej. Leci, leci, leci. Okej, no kurczę, ciężko go trafić. Szczerze mówiąc, trzeba czekać chyba dopiero aż on podleci, bo tak jest naprawdę ciężko. Jest mała szansa, że go w ogóle trafię. Wow, <laughs> strzała spadła. Okej, trafię. Jest, ale dobre, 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 wiedziałem, że trafię. Okej, masz. I jeszcze jeden. Nie trafiłem, dobra, ale nie jest źle, nie jest źle już. Jedna trzecia życia mu została, więc dużo nie zostało. Okej.
Jest, okej. Eee, okej. Ale seria prawie. Prawie trzy razy go trafiłem, nie jest źle. Coraz mniej H P, coraz bliżej. Jesteśmy z- zwycięstwa. No dawaj, dawaj. Leć w moją, w moją stronę. O, leci, leci, leci i prosto w łeb. Okej. Gdzie on jest? O, dobra, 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 prosto na mnie. Nie trafiłem. Nie trafiłem. Okej. Okej, jest. Prawie, prawie. Strzała spadła, czekajcie, bo nie wiem, gdzie on jest teraz. Wow! Nie widziałem go. Wow, teraz było dobrze. Leci. A, jest. Okej. Okej, dobrze, dobrze, dobrze. Cztery razy pod rząd. Praktycznie H P mu nie zostało, więc jest zajebiście. Jeszcze trzy razy przynajmniej. Trzy, cztery razy i mamy wygraną. Znaczy może nie wygraną, ale pokonamy smoka. Coś, co udało mi się <clears throat> tylko raz. O kuj. Dobra, polećmy za nim, bo on teraz odlatuje gdzieś dalej. Leci, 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 okej. Teraz koniec, koniec, koniec. Nie trafiłem. Trzeba go trafić jakoś ładnie. Okej. I to będzie teraz cel. Uwaga. Ostatni strzał. Mam go na muszce. Okej. Już prawie. Leci. Okej. Kurde, nie trafiłem, nie. Okej. Jest pokonany. Jest. Udało się chyba, co? Wow. Ale zajebiście, nie? <laughs> Udało nam się pokonać smoka, jest epicko, po prostu zbiorę cały exp, który tutaj wyleciał. Bodajże to powinno być sto leveli. Czy tyle będzie? No trochę mniej jest. Wejdźmy tutaj, zrobię sobie schody i... I co? I to chyba było na tyle, ludziska. Tak więc ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że cała seria dość, mm, była dość przyjemna, że dość sympatycznie się to oglądało. Jeżeli chcecie drugą, drugą serię yy, z Doliny Minecrafta, zostawcie łapkę w górę bądź komentarz. A jeżeli chcecie, żebym kontynuował jak na razie pierwszy sezon, a zrobił drugi sezon yy, w momencie, kiedy wyjdzie ser-, yy, wersja jeden kropka siedem, To zostawcie kciuka w górę albo piszcie komentarze, tak jak mówiłem, tutaj możecie mówić swoje opinie na ten temat, tak więc ja się z wami żegnam. Było zajebiście, pokonaliśmy Ender Smoka, możemy być z siebie dumni, przyszliśmy Minecrafta. Okej, to było na tyle. Ja się z wami żegnam. Siemanko.